Limanowscy strażacy wzbogacili się o trzy samochody: bojowy, do przewożenia osób oraz Suzuki z napędem na cztery koła.
Udało nam się w 2011 roku pozyskać trzy samochody, w tym jeden samochód ratowniczo-gaśniczy średni. Samochód no, wartości 500, blisko 580 tysięcy złotych. Samochód, który wspiera nasz potencjał ratowniczy zdecydowanie, bo otóż od momentu, kiedy utworzyliśmy posterunek czasowy w Mszanie Dolnej, praktycznie nie dysponowaliśmy żadnym samochodem, który mógłby stanowić jakąkolwiek rezerwę i borykaliśmy się z problemami przy każdej awarii samochodu ratowniczo-gaśniczego.
Strażacy podsumowali miniony rok.
W ubiegłym roku odnotowaliśmy 926 zdarzeń ogółem na terenie naszego powiatu, z czego 653 to były tak zwane miejscowe zagrożenia, czyli to są wszystkie te działania Straży Pożarnej, które pożarami nie są.
W 2011 roku na szczęście nie musieli interweniować tak często, jak miało to miejsce rok wcześniej, kiedy musieli usuwać skutki klęsk żywiołowych.
W naszych analizach, które robimy w Komendzie Wojewódzkiej, wynika, że bardzo wysoki procent czasu dojazdu jednostek, czyli do około 80% zdarzeń wszystkich, myślę o pożarach, o miejscowych zdarzeniach, w które w skład wchodzą wypadki drogowe, przede wszystkim różne inne nieszczęśliwe zdarzenia, ten czas dojazdu 80% to jest do 15 minut, więc to świadczy o tym, że o wysokiej mobilności jednostek PSP, jednostki PSP oraz jednostek OSP z krajowego systemu i spoza krajowego systemu, no te dane no nie kłamią.
Ale limanowscy strażacy nie ograniczali się tylko i wyłącznie do niesienia pomocy. Inicjowali i organizowali wiele akcji, jak chociażby te związane ze zbiórką krwi czy zabezpieczeniem imprez sportowych. Brali udział w zawodach na szczeblu wojewódzkim, jak i krajowym. Sama praca, jak podkreślają strażacy, przynosi im wiele radości, bo chcą czuć się potrzebni i chcą nieść pomoc. Nie da się jednak ukryć, że praca ta jest bardzo niebezpieczna i powinni za nią być wynagradzani. A tak nie jest. Strażacy mają żal do ministra spraw wewnętrznych, że ten nie uwzględnił ich w projekcie podwyżek przewidzianych dla służb mundurowych. Magdalena Trojanowska, TV28.